Mężczyźni mogą ci tylko zazdrościć.
Zupełnie nowa Princessa. Z nowym, delikatniejszym wafelkiem, który po prostu rozpływa się w ustach. Delikatna jak dotyk. Nowa, delikatniejsza Princessa.
Marku, wrócę później. Proszę, czekaj.
Czasami to wcale nie takie łatwe. Zwłaszcza gdy odkryjesz wyśmienity smak Valbon. Valbon jest tak wyjątkowy, miękki i taki pyszny, że nikt.
Marku, Marku.
Absolutnie nikt mu się nie oprze. Mmm, Valbon. Hochland. To jest pyszne.
Nowość. Teraz sekret także w sprayu. Tak skutecznej ochrony mężczyźni mogą ci tylko zazdrościć.
Stylowa dżelaba sto dwadzieścia pięć funtów egipskich. Spacerowy rejs łódką wzdłuż rzeki dwieście pięćdziesiąt funtów egipskich. Wynajęcie pojazdu wraz z kierowcą sto piętnaście funtów egipskich. Jej wrażenia z pierwszej dalekiej podróży bezcenne. Są rzeczy, których kupić nie można. Za wszystkie inne zapłacisz kartą Mastercard. Mastercard akceptowana również w podróży.
Czy wyznawcy voodoo są czcicielami zła?
E hoje eu posso até te complementar uma coisa sobre essa.
Podczas niezwykłej ceremonii wysłannicy bogów Candomblé ukazują przyszłe losy ludzkości.
Mas só que toma cuidado, porque vai ter um dois, tem duas pessoas querendo te cortar na sua vida.
Zaczyna się panika. W strefie jedenaście najbardziej krwawe obrzędy na świecie. Nie do wiary. W niedzielę o dwudziestej trzeciej w T V N.
Ja już poznawałam po oczach czasem mamy, że już, o, już się coś zbliża, już, już pewnie będę musiała ją zawieźć do szpitala.
Ty, dziołcho, musisz uważać, bo jak będzie księżyc w pełni, to jemu szajba bije.
Ona jest agresywna?
Nie zrobiła tak jeszcze takiej krzywdy dużej, ale agresywna jest.
Za którymś tam razem mi powiedziała, że ona musi umrzeć, żebym ja mogła normalnie żyć.
Rozmowy w toku. W poniedziałek o osiemnastej w T V N.
Zadanie do wykonania. Nie pracują, nie śpią, tracą nerwy, trenują. Przygotowują się na chwilę prawdy. Wielka szansa, ogromne emocje, maksymalna koncentracja. Zmagania z olbrzymim stresem. Do zdobycia cenne nagrody dla ludzi o nerwach ze stali. Nowy program Chwila Prawdy. W poniedziałek o dwudziestej w T V N. Codziennie toczy się gra. Jej reguły nie zawsze są czyste.
Proszę się zastanowić, żeby mąż wyszedł na zewnątrz i oddał się w ręce policji.
Walka policjantów z bandytami.
Proszę panią. Nie zróbcie tylko.
Bo zawsze będziesz uciekał na mnie. Trzeba było mnie zabić.
Zobacz Kryminalne gry. We wtorek o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć w T V N. Zapraszamy do Superkina. Seryjny morderca terroryzuje miasto.
Jestem porucznik Cole, przydzielony do tej sprawy. To nie jest Nowy Jork. Tu się pracuje w zespole.
To trudne dla indywidualisty.
Dla mnie najważniejszy jest rezultat. Detektyw Cole nie chce współpracować.
Sprawa okazała się bardziej skomplikowana niż zwykle.
Nikt nie będzie mnie tu straszyć.
Do akcji wkroczyła mafia.
Gadasz po rosyjsku trochę? Piękny rosyjski. Czarnorosyjski.
Steven Seagal. Nieuchwytny. W piątek o dwudziestej w T V N.
Ta, ta, ta.